Czy alkoholizm musi być przekleństwem? Część druga. Anioł. Odcinek pierwszy. Anioł to solidna praca, będąca hołdem złożonym tej fascynującej podróży, jaka zaczyna się w chwili uznania bezsilności. Autorka wie, że jest możliwa droga z potwornego kryzysu do pełni człowieczeństwa. Polecam wszystkim tym, którzy pragną stać się najpiękniejszą wersją siebie samego. Rafał Porzeziński, dziennikarz, trener terapii uzależnień, autor i wydawca książek i audio, audiobooków o uzależnieniach oraz programów i audycji Ocaleni w T V P jeden i w Radiowej Jedynce. Anioł dopełnia pierwszą książkę pani Ewy, czyli Bestię, zawierając opis i wyjaśnienie procesu zdrowienia człowieka chorego na alkoholizm. Ponieważ zdrowienie nie sprowadza się wyłącznie do niepicia, książka podejmuje kwestie, które są i powinny być bliskie każdemu z nas. Bez względu na to, czy piliśmy i pijemy, zagadnienie szczęścia, miłości, wartości, godności czy rozwoju duchowego. Dzięki zawartym w niej spostrzeżeniom możemy spróbować żyć w sposób pełniejszy. Zawar- o, szczególną wartość anioł stanowi dla pijących. W opisie doświadczeń i refleksji alkoholików oraz osób im pomagających, do których zalicza się pani Ewa, zdrowiejący odnajdą nadzieję i odpowiedzi na nurtujące ich pytania. W słowach pani Ewy dostrzegą ogromną empatię i zrozumienie. Zobaczą drogę, która, choć mozolna, to może doprowadzić ich do ozdrowienia. Czego zresztą życzę wszystkim czytelnikom, ciesząc się, że jako redaktor i autor fragmentu tekstu mogłem się do tego choć nieznacznie przyczynić. Andrzej Stępnik, doktor filozofii, autor ponad siedemdziesięciu publikacji naukowych, aktywny uczestnik wielu konferencji międzynarodowych i krajowych, współpracuje z licznymi środowiskami naukowymi. Jako praktyk zajmuje się kształceniem umiejętności poznawczych, emocjonalnych i społecznych, specjalizuje się w zakresie komunikacji niewerbalnej i wykrywania kłamstwa. Co łatwo przychodzi, to niewarte, to niewiele warte. Potrzebny niepokój, niepewność, wahanie, cierpienie, zanim powie się coś lub napisze, co ma wartość. Henryk Goldszmit, Janusz Korczak.
Kiedy spotkasz uratowanego alkoholika, masz przed sobą bohatera. Czyha w nim bowiem uśpiony wróg śmiertelny. On zaś trwa obciążony swoją słabością i kontynuuje mozolną swą drogę przez ten świat, w którym panuje kult picia, w którym panuje wśród otoczenia, którego nie rozumie, w społeczeństwie, które sądzi, że ma prawo z żałosną nienawiścią spoglądać na niego z góry, jako na człowieka pośredniejszego gatunku, ponieważ ośmiela się on płynąć pod prąd alkoholowej rzeki. Kiedy spotkasz takiego człowieka, wiedz, że jest to człowiek w bardzo dobrym gatunku. Friedrich Bodelschwingh. To, co dla niealkoholika jest po prostu trudem codziennego życia, staraniem się w celu polepszania jego jakości, a przez to obfituje w radość i satysfakcję, dla alkoholika jest warunkiem istnienia. Autorka. <clears throat> Przedmowa. Anioł miał znaleźć się w jednej książce wraz z bestią. To oczywiste, zdrowienie stanowi drugą stronę chorowania. Błogosławieństwo i upragniona piękność, trzeźwość alkoholika jako obietnica w zamian za uśpienie bestii. Zamiarem moim było ukazanie w Aniele możliwości, jakie ma uzależniony od alkoholu człowiek, jeżeli tylko będzie gotowy pochylić głowę w pokorze. Schylić głowę, a nawet paść na kolana przed alkoholem i rzewnie, prawdziwie zapłakać nad sobą. Przyznać, że alkohol, ten wróg przebiegły, przejął całkowicie kontrolę nad jego życiem. Złamać swoją chorą dumę i zdjąć z głowy purchatą koronę. To podstawowy warunek zmiany. Tak, zamierzałam szeroko napisać o warunkach, którym musi sprostać alkoholik, aby przebudzenie stało się jego udziałem. I dalej po przeróżnych możliwo- o przeróżnych możliwościach, o źródłach, z których może, a i wydaje się powinien czerpać, aby posiąść zdolność uczynienia swojego życia szczęśliwym. Owszem, zamierzałam skupić się na obrazie człowieka, który jest prawdziwie silny i prawdziwie szczęśliwy, a siła, prawda, dobro, piękno, szczęście i wolność okupione są nadludzkim wyciem jego zbolałej duszy, która ostatnim tchnieniem nadziei poderwała się z agonalnego cierpienia.
Kiedy pisałam Bestię i pojedyncze osoby zostały wtajemniczone w jej treść, komentowały i recenzowały powstający tekst, już było wiadomo, że anioł ukaże się jako osobna pozycja. Obie książki spaja ten sam tytuł główny: Czy alkoholizm musi być przekleństwem? Wskazując na dopełnianie się ich treści. Picie i zdrowienie, przekleństwo i błogosławieństwo. Taka jest tematyka całości, której pierwsza część została zrealizowana w Bestii, a teraz przyszedł czas na część drugą. Pisząc Anioła jednocześnie byłam bardzo aktywna zawodowo. Przygotowywałam, a następnie wygłaszałam wykłady, organizowałam warsztaty dla środowisk trzeźwiejących w Polsce i za granicą kraju. Tematyka ogniskowała się wokół rozwoju osobistego, poczucia sensu życia, wzrastania, szczęścia, miłości, wolności i zniewolenia. Te doświadczenia przyniosły rozszerzenie horyzontów myślowych i potrzeby spojrzenia z nowych perspektyw, co przełożyło się na ubogacenie anioła zagadnieniami wybie- wybiegającymi poza zdrowienie alkoholików. Zapragnęłam spojrzeć na życie człowieka, po prostu człowieka, każdego, a nie tylko trzeźwiejącego alkoholika. Z tego względu pojawiły się w Aniele napisane na moją prośbę teksty doktora Andrzeja Stępnika, filozofa, artykuł o szczęściu, duchownego księdza Jacka Herma o pięknie, dobru i prawdzie, alkoholika trzeźwiejącego społecznika, człowieka piastującego stanowiska urzędowe w strukturach ruchu abstynenckiego, pana Bogdana Urbana, tekst o działaniu na rzecz rodziny, tak potrzebnego w procesie wzrastania. Jako podsumowanie zamieszczam również kazanie ojca Tomasza Okonia, Błogosławieństwo, wygłoszone podczas Dni Skupienia w Carlsberskim Marianum w roku dwa tysiące szesnastym. Ojciec Tomasz pięknie ujął w słowa istotne myśli wypowiedziane z charakterystyczną dla niego ogromną łatwością i wrażliwością. Odniósł się do alkoholizmu jako do daru, ale czy na pewno daru od Boga? Jakiego daru? Jak rozumieć rolę Boga w czerpaniu z alkoholowych doświadczeń? Jak przekuć przekleństwo w błogosławieństwo? Zapraszam do zapoznania się z tekstem kazania ojca Tomka. Kiedy poznałam jakiś czas temu Lecha, cudownego człowieka, który chętnie wędruje od miasta do miasta, nie tylko w Polsce, aby rozmawiać o trzeźwieniu, zrodziła się we mnie myśl, że wartościowym dodatkiem do anioła będzie Leszkowa opowieść o studniach.
Leszek długo dał się prosić, ciągle wymyślał kolejne przeszkody, nie chciał pisać. Byłam nieujęta, ponieważ spotykaliśmy się na przeróżnych dniach skupienia, zjazdach czy abstynenckich spływach kajakowych. Miałam okazję, aby nieco go pomęczyć o tekst. E, w końcu zgodził się i napisał go. Dzięki temu oddaję do rąk czytelników wizję trzeźwienia Lecha, nie pijącego od dwudziestu ośmiu lat alkoholika, który za pomocą symboliki studni w cudowny sposób opowiedział o pracy nad sobą z wykorzystaniem programu dwunastu kroków anonimowych alkoholików. W czasie powstawania Anioła spotykałam się i rozmawiałam z wieloma ludźmi. Pytałam o ich trzeźwienie, jakie rozumieją i odczuwają. Urzekły mnie i wzruszyły niektóre historie. Pomyślałam, że trzeba, aby ujrzały światło dzienne. Zapragnęłam, aby kilka z nich znalazło się w książce. Poprosiłam zatem Krzyśka, Maćka, X X X i Michała o opisanie zgodnie z sobą swojej trzeźwej drogi. Ich wypowiedzi zamieszczam w aneksie. Zdecydowałam się też na opowiedzenie historii człowieka, którego na potrzeby tej książki nazwałam Andrzejem. Znajdziecie ją w rozdziale o wyuczonej bezradności. Zapraszam czytelników do przeżywania chwil prawdziwych wzruszeń podczas czytania tych historii. Wszystkim autorom z serca dziękuję. Specjalnie pragnę podziękować wyjątkowym osobom, które miałam szczęście spotkać na swej życiowej drodze. Ludzi, od których uczyłam się sztuki przeżywania życia i pogłębiałam swoją wiedzę o trzeźwieniu. Dziękuję najpierw moim mistrzom, nauczycielom, alkoholikom. Świętej pamięci Józkowi Schubertowi. Świętej pamięci Henrykowi Stegińskiemu. Jankowi Szamponowi, dziś już również świętej pamięci. Dziękuję także świętej pamięci Zdzisławowi, majstrowi, streetworkerowi, alkoholikowi i narkomanowi. Dziękuję z głębi serca świętej pamięci Agnieszce Kasprzyckiej i świętej pamięci Henrykowi Kasprzyckiemu. Dziękuję trenerom i nauczycielom, Bogdanowi Ratajczykowi, Ratajczakowi i Dorocie Regule. Dziękuję duchownym, księdzu Jackowi Herma, Księdzu Sławkowi Wojciechowskiemu, księdzu Henrykowi Bolczykowi, ojcu Tomkowi Okoniowi. Dziękuję Markowi Piłatowi i Andrzejowi Soszyńskiemu. Dziękuję Markowi z Legionowa. Dziękuję Lechowi z Sokoła Pod-, Sokołowa Podlaskiego. Dziękuję Sławkowi Kołakowskiemu. Dziękuję Darkowi Żakowi i Bogdanowi Urbanowi. Dziękuję Michałowi, Maćkowi, Krzyśkowi, X X X. Dziękuję chłopakom z Mannheim, Miodziowi, Sebastianowi, Pawłowi, Ronkowi oraz Przemkowi z Kolonii. Dziękuję Agnieszce Żwirko. Dziękuję Bożence i Rysiowi Pych, Mariolce Nowickiej, Ani i Krzysiowi Lorenz, Teresie Świętej, Czarkowi z Antwerpii. Wam dedykuję. Zapraszam na kolejny odcinek. Książkę można nabyć w wydawnictwie MORPHO przez internet u pana Andrzeja Zychla. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.